Cześć, to jest kanał Lucinska Shows. Ja nazywam się Ania Lucińska i zapraszam Was do świata motoryzacji widzianego moimi kobiecymi oczami. Teraz zaczynamy nowy odcinek, ale zanim to, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest właśnie dobry moment, żeby nacisnąć ten dzwoneczek i będziesz powiadomiony o wszystkich nowych odcinkach. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku dowiesz się, oh my god, czym jest tryb jazdy Maybach, ile waży luksus,
Chluśniem, bo uśniem.
A i czym jest brzmienie Aerial Grace. Tych i wielu innych rzeczy dowiecie się w dzisiejszym odcinku Lucinska Shows. Zapraszam! Kochani, kto nie lubi luksusu? Ja uwielbiam. Ale luksus dla każdego będzie znaczył coś zupełnie innego. Dla jednych to będzie butelka szampana, dla kogoś innego kawior, droga torebka albo jakiś przepiękny zegarek. Ale luksus to też czas wolny dla samego siebie. To taka przyjemność zjedzenia w spokoju śniadania o godzinie 11. I tak płynnie przechodzimy do nowej definicji luksusu według Mercedesa. Oto Maybach EQS SUV. Niektóre nazwy marek samochodowych przenoszą nas w inny świat. I tak jest właśnie z Maybachem. To jest taki creme de la creme motoryzacji, taki motoryzacyjny penthouse. Ale teraz Maybach wchodzi w zupełnie nowy rozdział, w elektromobilność. I w tym segmencie na razie nie ma konkurencji, bo z elektrykami do motoryzacyjnego Mount Everestu nikt się jeszcze nie wspiął. I właśnie ten duży SUV EQS Maybach jest pierwszy. Jest napis, jest logotyp Maybacha, jest luksusowo, jest wytwornie, jest cicho. Zaczynamy pierwszy test EQS SUV-a Maybacha w Polsce. Nowy Mercedes-Maybach EQS SUV ma być prawdziwą taką ucztą dla zmysłów. No bo zobaczcie tylko na ten przód. On wygląda naprawdę imponująco. Każdy się za nim ogląda, każdy naprawdę. Ale nawet ja, jak wychodzę za kierownicę, to też się muszę jeszcze za nim obejrzeć.
EQS SUV imponuje swoją posturą. Ma 5,12 metra długości, ale to ten sam garnitur co klasyczny EQS SUV. Wyjątkowość Maybacha polega na bardziej wytwornych szczegółach. To tak jakby powiedzieć, że ma ten sam garnitur, ale polerowane buty, poszetkę i spinki mankietów. Dodatki, które bardziej błyszczą. I to właśnie one mają definiować tu prestiż. Nasza testówka jest jeszcze bardziej wysublimowana, bo to opcja Night Series. Dlatego sporo tu czarnego koloru na wlotach powietrza, grillu, felgach czy logotypie. Normalnie wszystko świeciłoby tu chromem.
Zobaczcie na tą atrapę chłodnicy, na te prążkowane listwy, które mają nawiązywać do prążkowanego garnituru. Tak przynajmniej twierdzi Maybach, Mercedes.
Who the hell are you?
Za tym kryją się różne czujniki, różne radary, których w nowych samochodach absolutnie nie brakuje. Ale zobaczcie na te smaczki, ta obudowa reflektora, która jest wykonana z różowego złota i jest tu nawet logotyp Maybacha. Takie smaczki to ja lubię. Chociaż są i fragmenty w tym samochodzie, które wysublimowaną elegancją nie grzeszą, na przykład tu te felgi. No więcej emblematów Maybacha chyba się nie dało tu upchnąć. Trochę mam wrażenie, jakby projektował to sam Philipp Plein, ale na szczęście można sobie wybrać inne wzory felg. To mamy 21 cali, a też są 22 cale do wyboru, więc można to zmienić. A to zobaczcie, taka ciekawostka. W tym miejscu od strony kierowcy na błotniku znajduje się wlew do płynu do wycieraczek. Tak, taka ciekawostka. Dlaczego? Ponieważ ta maska się nie otwiera. Nie otworzycie jej w żaden sposób. Dopiero jak pojedziecie do serwisu, to mogą ją Wam otworzyć. A tak nie. No ale zobaczcie, jak ten samochód prezentuje się nawet z boku. Tu na słupku B mamy wszędzie logotypy Maybacha. Ja akurat tak nie lubię, żeby tak było, ale może niektórzy to lubią. Tu mamy ten próg, taką listwę, która się nie chowa. Dlaczego? Ponieważ tu pod spodem jest bateria, więc dlatego nie ma miejsca, tak jak na przykład w Maybachu GLS-ie. Tu mamy klamki schowane i teraz tak, jak podchodzimy do naszego samochodu, gdzie mam kluczyki, to automatycznie one się będą nam wysuwać i otwierać, a jak będziemy odchodzić, to one się po prostu samoistnie zamkną, tak jak teraz. To zobaczcie na ten tył elegancki, wysublimowany. Tu mamy taki bardzo ładny spoiler, ukrytą też lampę, ale ta lampa, która się przeciąga przez całą długość karoserii, wygląda naprawdę imponująco i tu wieczorem albo w ciągu dnia też możemy zobaczyć takie specjalne projekcje, które nas witają, które nas żegnają i mamy tutaj lampy LEDowe w kształcie takiej spirali 3D. To teraz otwieramy bagażnik i sprawdzamy, ile w nim jest miejsca. No i powiem tak, no nie ma go za dużo, 440 litrów i pewnie zastanawiacie się, cóż to jest to czarne plastikowe coś. Moi drodzy, nawet można to wyjąć. Jest to lodówka. Tak, to jest lodówka, więc jeżeli ją wyciągniemy, tego miejsca będziecie mieli zdecydowanie więcej, ale kto by nie chciał mieć lodówki w swoim Maybachu? Ja bym chciała. Kolejna rzecz, tu mamy taką półeczkę, która jest bardzo fajnie zintegrowana z bagażnikiem. Jak ta klapa się zamknie, to wtedy nic, żadne dźwięki z zewnątrz nie będą nas niepokoić, bo właśnie o to chodzi w Maybachu. Tak samo jak zamykamy klapę, zobaczcie, tutaj też mamy emblemat Maybacha, żebyśmy podziwiali, zamykając bagażnik, że mamy właśnie własnego Maybacha. To teraz zapraszam Was do wnętrza tego wspaniałego.
Przepięknego Maybacha, który takim plaśnięciem miał właśnie zamknąć te drzwi. Zamknął trochę mocniej, ale w momencie, kiedy się te drzwi zamkną, obszyte tą skórą, tym drewnem, przenosimy się w zupełnie inny wymiar. Niektórzy mówią, że to jest tak jakby salon Maybacha, taki kokon, który ma nas otulać. Bo tu jest przepięknie, tu jest bogato, tu jest komfortowo, tu jest wygodnie, ale przede wszystkim cicho. I tak naprawdę na każdym miejscu, gdzie usiądziemy, jest wygodnie, ale tu, z tyłu, za tym fotelem pasażera jest po prostu najwygodniej. Pierwsze co? Podusia. I podusia nie byle jaka, bo z logotypem Maybacha, ale ją odłożę tu, ponieważ będzie mi po prostu wygodniej Wam wszystko pokazywać. No te fotele to są fotele first class, czyli coś takiego jak klasa pierwsza w samolocie i naprawdę tak się tu można poczuć. Standardowo, jak w każdym Mercedesie, jak w Maybachu, jak w limuzynie, w S-klasie, możemy tutaj nasze fotele sobie ustawiać w taką pozycję, jaką chcemy, możemy się bardziej rozłożyć. Tutaj o, ten fotel przede mną się przesuwa do przodu, żebym miała jak najwięcej komfortu. Zaraz się wysuną wszystkie tu te moje. O, patrzcie, co tu się będzie działo. O, tu się nawet zagłówek złożył, proszę bardzo. Idziemy dalej i patrzcie, co tu się dzieje. Można jeszcze tu, o, można, nie można już dalej? Jest wygodnie, jest przyjemnie, można tak podróżować. Wnętrze tego Maybacha zostało zaprojektowane właśnie w zgodzie z credo Maybacha. To, co dobre, musi być również piękne. I jest absolutnie piękne, bo na przykład w standardzie dostaniecie tą przepiękną skórę Nappa Exclusive. Ona jest też specjalnie garbowana naturalnie, ponieważ też Mercedes Maybach stawia na ekologię, tak samo jak są dywaniki zrobione z ekonylu. Ale zostańmy tutaj przy fotelach, które są bardzo wygodne. Zobaczcie te podusie. Ja te podusie absolutnie uwielbiam. One są takie mięciusieńkie. Co prawda jest biały zamsz, długo białym pewnie nie pozostanie, ale jest piękne logo Maybacha. Tu nawet w fotelu jest taki specjalny znaczek Dolby Atmos. Chodzi tu o dźwięk. O co dokładnie? Do tego jeszcze wrócę. W tym miejscu, zobaczcie, tak przepięknie podświetlany głośnik. Mamy tutaj nawet takie logo Maybacha, które wygląda naprawdę przepięknie, tak jakby wtopione, taki trochę efekt 3D. Chodzi o to, żeby ten dźwięk również do nas tu dochodził przy samych tutaj uszach, jak sobie siedzimy, jedziemy, płyniemy tak naprawdę, to słyszymy tą wspaniałą muzykę. W tym miejscu ten panel to też wygląda trochę, jakby tutaj coś płynęło, jakby taka linia tu sobie jechała. To patrzcie, nawet o, to można, to jest taki lewitujący trochę ten kokpit. W tym miejscu nasza lodówka, którą widzieliście od strony bagażnika. Proszę bardzo, jest to prawda pusta, Też możecie sobie zamówić w tym miejscu, zobaczcie, jest taki uchwyt do trzymania podwójnych kieliszków i oczywiście emblemat Maybacha. To możemy sobie całe podnieść i zobaczcie, co tu się kryje. Tu się kryją stoliki, takie stoliki jak w samolocie, bardzo porządnie wykonane, tu wykończone skórą. Ha, to nie jest, moi drodzy, ekonomiczna klasa, to jest pierwsza klasa, o tak. I jeszcze w gratisie dostaniecie słuchawki, nie byle jakie słuchawki, bo słuchawki Mercedesa. Zobaczcie, w tym miejscu możemy ładować bezprzewodowo nasz telefon. Ładowarka indukcyjna, o, nawet już się ładuje, ale dalej. Jedno przyciśnięcie i zobaczcie, tu się otwiera. Specjalna półeczka na nasze napoje. Możemy sobie je schłodzić, możemy sobie je podgrzać. Ha! Tak bardzo ładny też napis Maybach. Zamykamy. Przepiękne drewno z otwartymi porami. Wszystko eleganckie, najwyższej jakości. Tak samo jak i system rozrywki MBUX High End Entertainment System. Możemy sobie sterować naszymi fotelami, możemy mieć masaż, możemy zmieniać oświetlenie ambiente, zobaczcie, które ja bardzo lubię, aczkolwiek, dobra, nie, to jasność, ok, kolor, o, teraz się zrobi tak niebieskawo. Mamy 11,6 cala wyświetlacze, bardzo dobra rozdzielczość, tak samo jak te ekrany z przodu. Naprawdę tu wszystko jest na swoim miejscu.
Jasne wnętrze w tym samochodzie dodaje do całości jakieś plus 10 punktów. Mamy tu pozyskaną w zrównoważony sposób skórę i ekskluzywne drewno. Mnóstwo w tym aucie detali, które w całości wyróżniają ten samochód. To auto ma też szereg udoskonaleń technicznych, których nie widać, jak na przykład dodatkowe uszczelnienia i izolację akustyczną. Jest tu pianka absorbująca w nadwoziu, ale i w oponach. Są też dźwiękochłonne szyby. Do tego Maybachy po wyprodukowaniu trafiają na specjalną, bardziej szczegółową kontrolę jakości.
Przesiadłam się do przodu i tak naprawdę to nieważne, czy siedzi się tam z tyłu, czy tu, tu wszędzie jest wygodnie. No te fotele naprawdę robią robotę, podusie też, ale zobaczcie, ta kierownica obszyta tu skórą, tu jest piano black w środku, napis Maybach, żebyśmy pamiętali, jakim samochodem jedziemy. Może też jeszcze być tu element drewna, do wyboru, do koloru, co chcecie, ale to, co najbardziej podoba mi się w tym samochodzie, to jest ten ekran. Ta jedna wielka tafla szkła, która się ciągnie przez całą długość naszego samochodu. Mamy trzy ekrany, to się nazywa Hyperscreen MBUX i to mamy cały ten system infotainment na środku. Tu mamy ekran osobny dla naszego pasażera i ja też również jako kierowca mam swój osobny ekran.
W tym miejscu, patrzcie, na tym tunelu środkowym. Otwieramy, tu mamy różne schowki, miejsce na nasze kubeczki, ładowarkę indukcyjną. Jest bardzo dużo w ogóle wszędzie tu podpięć pod ładowarkę USB-C. Tu znajduje się przycisk Start-Stop. Tu uruchamiamy naszą elektryczną bestię. Tu mamy kolejny bardzo głęboki schowek i tak naprawdę to wnętrze wygląda, ten system bardzo podobnie jak wszystkie Mercedesy, tylko jeszcze ma taki twist dodatkowy, no bo to jest Maybach, więc to jest naprawdę z gustem, komfortowo, ale przede wszystkim luksusowo. Jedyna mała rzecz, która nie do końca mi tu odpowiada, to w nocy szczególnie widoczne, to oświetlenie ambiente. Ono jest fajne, to są 250, jest 256 LEDów, które są indywidualne, się podświetlają, 64 wybory kolorystyczne. W nocy to wygląda, jakbyśmy jechali takim jarmarkiem na kołach, czyli jakbyśmy wyszli z koncertu muzyki klasycznej na koncert Modern Talking. Ale na szczęście możemy sobie to wszystko indywidualnie tu w tym miejscu wybierać, jasność, efekty mniej lub bardziej, to wszystko możemy sobie zrobić sami. To co, gotowi na przejażdżkę Maybachem EQS SUV? Jedziemy! No dobrze. Cisza, spokój, komfort. Uff. <laughs> Jak mi się to podoba. No ale dobrze. Najważniejsze techniczne fakty dla Was, bo tego pewnie jesteście ciekawi. Może zacznę od tego. Ile waży luksus? A no właśnie, ile waży ten kolos? No więc ten kolos, moi drodzy, waży ponad 3 tony, a dokładnie 3075 kilogramów. Ale to z tego względu, że no oprócz tej baterii, tych wszystkich rzeczy, które tu muszą swoje ważyć, to jednak jest bardzo duże wygłuszenie w tym samochodzie, więc mamy różne elementy, które sprawiają, że w tym samochodzie naprawdę czujemy się bardzo dobrze, komfortowo, bo po prostu słyszymy bardzo mało tych dźwięków z zewnątrz. W standardzie mamy tu napęd 4MATIC na obie osie i mamy dwa silniki elektryczne. W sumie łączna moc 658 koni. Jeżeli chodzi o baterię, to ta jest o pojemności 118 kWh netto, więc to jest naprawdę potężna, potężna bateria i ona pozwala nam zrobić zasięg do 500 km, co jest, uważam, że całkiem dobrym wynikiem jak na tak duże auto, no ale to dzięki tej baterii.
Wcześniej, jak siedziałam tam z tyłu, to pokazywałam Wam taki znaczek Dolby Atmos, ponieważ Mercedes-Maybach jest pierwszą firmą, która właśnie wprowadziła tą przełomową technologię dźwięku dla prawdziwych fanów dobrych rytmów, brzmienia przede wszystkim. Chodzi o to, że ten dźwięk jest bardzo przestrzenny. Tu mamy głośniki Burmester 4D, czyli mamy wrażenie, że ta muzyka nas otacza, otula. I to jest bardzo fajne. Ja uwielbiam słuchać muzykę w samochodzie i tu ona jest bardzo dobra. Co ważne, mamy tu również różne tryby jazdy. No tak jak w każdym samochodzie, ale tu jest jeden wyjątkowy i żeby powiedzieć, a raczej pokazać, unaocznić Wam, o co chodzi w trybie, który nazywa się Maybach, to poproszę mojego operatora, aby przeszedł się teraz do tyłu. Pan operator przesiadł się do tyłu, super, więc teraz wybrałam tryb jazdy sport na początku, żeby poczuć, znaczy zobaczyć, czy nasz operator tę różnicę poczuje. Uwaga, jadę sobie, jadę. Tu o, robię trochę coś takiego i uwaga, będę troszkę hamować. Ok. I teraz uwaga, różnica. Przełączamy na tryb Maybach. Ja już od razu czuję różnicę w prowadzeniu. Jest taka bardziej płynna. Ruszam. Prawo, lewo i uwaga, będę hamować. I co, operatorze, czuć różnicę? No czuć, no jasne. Bo chodzi o to, że w tym trybie Maybach ma być jak najbardziej niwelowanie ruszania się nadwozia. Chodzi o to, żeby po prostu nadwozie się mniej ruszało. I cena, moi drodzy, cena Mercedes-Maybach EQS SUV jest dostępny w Polsce od ceny 980 tysięcy. I oczywiście w zależności od tego, jaką konfigurację sobie wybierzemy, bo przypominam, że Maybach charakteryzuje się tym, że możecie sobie wybrać cokolwiek chcecie. Macie manufaktur, macie specjalne skóry od Exclusive Nappa, Mercedes, macie różne kolory nadwozia do wyboru, bikolory, wszystko, wszystko, wszystko do wyboru, do koloru możecie sobie wybrać, a przyjemności kosztują.
To aktualnie jeden z czterech modeli Maybacha. Maybach jest swojego rodzaju najlepszą wersją któregoś z reprezentowanych modeli Mercedesa. EQS SUV stawia głównie na wartości wewnętrzne. Jest tu komfortowo przez duże K, bo w tym aucie najwięcej dzieje się po prostu we wnętrzu. To SUV z absolutnym fokusem na luksus.
Aerial Grace to jest specjalne brzmienie stworzone właśnie dla Maybacha, interaktywne. Ono wie, jak wysiadamy z samochodu, kiedy ma grać.
Nie wiem, czy wiecie, ale Polska jest jednym z głównych rynków Maybacha w Europie i na świecie. Kto lubi tak wyjątkowo podany luksus, ten na pewno zainteresuje się tym SUV-em. Bo to, co muszę przyznać, to auto jest naprawdę zaawansowane technicznie i jest to wszystko podane w taki sposób, że to po prostu jest. Nie trzeba się męczyć. I to właśnie, moi drodzy, jest luksus. Maybach EQS SUV dostaje ode mnie naprawdę najwyższe noty. Muszę przyznać, że jest to auto, które bardzo przypadło mi do gustu i to, że jest elektrykiem i się jedzie w takim komforcie, spokoju, elegancji, też naprawdę bardzo mi się podoba.